Witam wszystkich. Dzisiaj bardzo króciutka praktyka dla wszystkich kobiet w ciąży, zwłaszcza dla tych z Was, które czują ciągnięcia, może bóle, a zwłaszcza sztywność w obrębie naszej miednicy. Także zaczynamy, a zaczniemy od tego, że ja wylosuję całkowicie przypadkowo kartę afirmacyjną dla Was i razem z nią zamkniemy sobie oczy, więc w międzyczasie, jak ja losuję kartę, rozłóż swoją matę. Jeżeli masz kostki do jogi, to sobie połóż je obok siebie. Usiądź w siadzie skrzyżnym, jeżeli taki jest wygodny, albo w jakimkolwiek innym siadzie. Postaraj się wydłużyć swoją postawę. I karta afirmacyjna na dzisiaj. Moje dziecko jest idealnie ułożone do spokojnego i zdrowego przyjścia na świat. Zamknij oczy. Połóż obie dłonie na swoim brzuszku. Weź spokojny, trochę głębszy wdech nosem i długi wydech. I kontynuuj oddech. A w myślach powtórz sobie te słowa. Moje dziecko jest idealnie ułożone do spokojnego i zdrowego przyjścia na świat. Spokojny wdech, idealnie by było do przepony, i długi wydech, prawdopodobnie przez usta. Moje dziecko jest idealnie ułożone do spokojnego i zdrowego przyjścia na świat. Zauważ, co się pojawia, kiedy powtarzasz do siebie te słowa. Nie zawsze Twój umysł będzie chciał je przyjąć, nie zawsze Twoja podświadomość będzie chciała je przyjąć. Po prostu obserwuj, co się dzieje, kiedy sobie to powtarzasz. Moje dziecko jest idealnie ułożone do spokojnego i zdrowego przyjścia na świat. Weź jeszcze 4 trochę głębsze wdechy nosem, kierując wdech do przepony, do dolnych żeber na całym obwodzie. I długi wydech przez usta, czując, jak żebra wracają na swoje miejsce. Ramiona opuść. Wyobraź sobie, jak niewidzialna ręka ciągnie cię za czubek głowy do sufitu. Opuść delikatnie brodę, wycofaj troszeczkę głowę.
I po ostatnim wydechu otwórz oczy. No to zaczynamy. Jeśli siedzisz na dwóch klockach, tak jak ja, to prawdopodobnie będzie Ci troszeczkę niewygodnie, więc albo obniż się do jednego, albo ustaw sobie oba obok siebie, albo usiądź pupą na podłodze. Wyciągnij nogi przed siebie, troszkę tak na szerokość maty powiedzmy. I zaczynamy kolana przewracać raz na jedną stronę, raz na drugą. Chciałabym, żeby podczas przewrotu nogi na jedną stronę, żebyś nie unosiła bardzo mocno, bardzo wysoko drugiego pośladka. Staramy się dociągnąć tak nisko kolana, jak się da. Super. Teraz na pewno zejdziemy z kostek. Nadal stopy są z przodu. Możemy się podpierać dłońmi, możemy mieć dłonie w górze. Przekręcimy się na lewą stronę. Lewa noga jest ułożona z przodu, prawa noga ugięta mniej więcej około 90 stopni, skierowana do tyłu. Prawa stopa może być troszeczkę bliżej prawego pośladka. Postarajmy się skierować w stronę lewej łydki. Dłonie mogą być na podłodze. Równie dobrze możemy mieć kostkę jedną albo dwie przed sobą. Z wdechem pochylamy się w stronę albo nad lewą łydką. Z wydechem powrót. Wdech i wydech. Teraz 3 razy w stronę lewej stopy i wydech. Wdech, wydech. Staramy się pochylać z bioder. Wydłużone plecy. Zwróć uwagę na to, żeby to nie był ruch takiego, z takich zaokrąglonych pleców, bo tu się nie za dużo dzieje. Wyprostuj się i nawet minimalny ruch, ale z bioder. Pięknie. Dobrze. Druga strona. Podpieramy się dłońmi, kolana na drugą stronę. Ułóż się tutaj tak, żeby Ci było w miarę wygodnie. Czyli lewa stopa, która jest teraz w tyle, może być na równi z lewym kolanem, może być bardziej przeciągnięta w stronę lewego pośladka. Prawe kolano może być troszeczkę bardziej na zewnątrz, a Ty skieruj się na prawą stronę, w stronę prawej łydki. I tutaj to samo. Wdech, przód, wydech, tył. Za czwartym razem, czyli już teraz, pochylamy się nad prawą stopą tyle, ile się da.
Może być wolniej. Jeżeli ja robię to za szybko, to rób to wolniej. Będzie po prostu mniej powtórzeń, ale pamiętaj, że zawsze możesz wrócić do tego filmiku. On jest bardzo, bardzo krótki. Dobrze. Wyjdziemy z tej pozycji, dłonie do tyłu, lewą stopę wyciągamy, lewo, prawo. Dobra, weźmiemy sobie kostkę. Bardzo ważne, żeby mieć coś podobnego do kostki. Kosteczkę albo jakąś taką większą książkę. Prawe kolano położymy na kostce, dłonie na podłodze. Ciężarem ciała idziemy na prawą stronę. Miednica idzie na prawą stronę. I tutaj teraz podwijamy miednicę, odwijamy. Podwijamy, odwijamy. Lewe kolano jest na podłodze, lewa stopa sobie też delikatnie spoczywa na podłodze. Tylko miednica, na razie się z plecami jeszcze nic nie dzieje. I już teraz dodamy do tego plecy. Podwijamy miednicę, zaokrąglamy plecy, głowę opuszczamy z wdechem do wydłużenia i odwinięcia miednicy. Wydech, podwinięcie, wdech, wydłużenie. Nie musimy tutaj iść tak głęboko do pozycji krowy. Troszkę to będzie za mocne dla nas. Pięknie. Powtarzamy. Super. I teraz tutaj, jeżeli z dłońmi już jest niewygodnie, piąsteczka i na piąsteczce będziemy do przodu skierowane, nie na boczek. Ok. Kolano pod miednicą się znajduje i teraz hip shift. Dociskamy, angażujemy prawy pośladek, prawe udo, nawet kolano. Dociskamy kolano mocno prawe do kostki i przez to unosi się lewe kolano. Fajnie by było, żeby poszło wyżej niż prawe. Lewa stopa, jak widzicie, spoczywa sobie luźno na podłodze. Dociskamy prawe kolano do kostki, lewe kolano, lewa noga się unosi. Powtarzamy. Tutaj prawa noga intensywnie pracuje. Prawa noga, pośladek, dno miednicy. Pięknie. Lewa stopa luźno. Ok. Opuścimy lewe kolano, dłonie płasko i tylko pobujamy się lewo, prawo, lewo, prawo.
Zejdziemy teraz z kostki i na tą samą stronę, na prawą stronę. Niech stopy będą podwinięte, zadarte. Prawa stopa pójdzie na zewnątrz. Uniesiemy prawe kolano i one będzie na prawą stronę skierowane. Prawa stopa mniej więcej na wysokości lewego kolana. I pupę cofamy do tyłu. Powrót. Lewe kolano, rotacja do wewnątrz i stopa za kolanem. Jeszcze raz na zewnątrz stopa. Na paluszkach prawej stopy się rotujemy tak, żeby palce poszły na prawą stronę, kolano też, pupa do tyłu. Do środka, do tyłu. Na zewnątrz, kolano, pupa do tyłu. Powtórzymy. Uwielbiam to ćwiczenie. Zawsze dobrze się po nim czuję. Nie tylko ja, również moje klientki. Bardzo ciekawe jest to ćwiczenie. Fajnie sobie zaobserwować swoje ciało, zwłaszcza jak będziemy na drugiej stronie. Zobaczycie, jak tam będzie u Was, jak będziecie na drugiej stronie. Jeszcze jeden raz. Trzymamy kolano na zewnątrz, do tyłu. Chwileczkę tutaj zostaniemy. Może pobujajmy się troszeczkę w stronę prawej stopy. Prawe kolano na zewnątrz, idzie na prawą stronę. Cały czas przy tym oddychamy. Nie zapominajcie o oddechu. Cały czas, zwłaszcza jeżeli jest coś bardziej takiego intensywnego, tym bardziej niech Wasza uwaga idzie na Wasz oddech. Okej, no dobra. Kolano do środka, stopa na zewnątrz. Tutaj sobie przejdźmy na sekundeczkę do pozycji dziecka, żeby chwilkę odsapnąć. Duże palce stóp bliżej siebie, może złączone, kolana na zewnątrz i pójdziemy sobie do przodu. Tutaj dłonie niech sobie odpoczywają. Czoło może być na macie, jeśli pójdzie. Nawet niech będzie wyżej, albo sobie na kosteczkę można oprzeć czoło na jakiejkolwiek wysokości. 3 oddechy jeszcze.
Pięknie. Dobra. Podnosimy się powolutku. I druga strona. Kolano wraca pod miednicę, stopy za kolanami. Ja się odwrócę na drugą stronę, żeby było mnie może lepiej widać. Pod lewym kolanem teraz umieszczamy sobie kosteczkę. Lewe kolano znajduje się pod miednicą, a nie przed miednicą. Dłonie pod ramionami, palce dłoni szeroko rozstawione. Na lewą stronę teraz się kierujemy, ciężar ciała jest teraz na lewym kolanie. I tutaj na razie sobie podwiniemy miednicę, odwiniemy. Zwróćcie uwagę na to, że pomiędzy łopatkami się nic nie dzieje. Tutaj jeszcze środkowa górna część pleców nie pracuje, nie podwija się i odwija. Głowę poczujcie swoją, czy jest bardzo opuszczona, nie chcemy, żeby była. Cofnijcie ją sobie. Mniej więcej na wysokości tułowia, mam nadzieję, że u mnie <laughs> tak jest. Dobra, dodajemy plecy. Pozdrawiam Cię cieplutko i do zobaczenia ponownie na macie. Wdech, wydech, podwijamy miednicę, dociskamy dłonie, zaokrąglamy plecy, wdech. Do prostych pleców. Wydech, zaokrąglony, ciężar ciała na lewym kolanie, pamiętajcie. To prawe kolano jakbyście miały teraz podnieść, to byście nie upadły. Ono tylko delikatnie spoczywa sobie na macie. Dobrze. Pięknie. Proste plecy. I teraz hip shift na tą stronę. Dociskamy lewe kolano i prawe się unosi, pupa wyżej niż prawa pupa, prawy pośladek wyżej niż lewy. Do dołu. Dociskamy lewe kolano, pośladek się lewy angażuje, udo. Dociskamy lewe kolano, prawa noga się unosi. Zobaczcie na moją prawą stopę, ona sobie leży. Ja przypominam cały czas, bo wiele dziewczyn unosi też prawą stopę, nie trzeba. Niech sobie leży spokojnie. Można sobie na piąstki tutaj przejść. Do góry, powrót. Wolniej można. Pamiętać, że lewa noga, pośladek są zaangażowane. Dociskamy. Puszczamy pięknie. I teraz bujanie luźne. Lewo, prawo, lewo, prawo. Luźno, luźno.
Pięknie. Ok, no to kosteczka na bok. Jeszcze tylko lewa strona nam została. Lewa stopa na lewą stronę podwinięta. Lewe kolano do góry. Patrzymy, gdzie jest ta stopa, czy mniej więcej w linii z prawym kolanem. Pupa do tyłu. Powrót. Kolano, kość udowa do środka. Do tyłu lewa stopa. Lewa stopa na zewnątrz, na kolanie jesteśmy. Kolano do góry. Cofamy się, powrót. Kolano do środka, powrót. Powtarzamy. Stopa na zewnątrz, kolano do góry na zewnątrz. Ciągniemy pupę do góry, nie trzeba bardzo, bardzo głęboko i nisko schodzić pośladkami. Na zewnątrz, na zewnątrz, rotacja do środka, do środka. Cudownie. Pracujemy na każdym poziomie miednicy. Tutaj zwłaszcza wchód i wychód. Ostatni raz. Na zewnątrz stopa, kolano. Zostaniemy tu, pupa troszeczkę też do tyłu. Pobujajmy się lewo, prawo. Oddech spokojny. Już zaraz kończymy. Bardzo krótka praktyka, ale będą dłuższe na moim kanale. Pięknie. I lewe kolano do środka, lewa stopa do tyłu. Tutaj zejdźmy sobie na przedramiona, dłonie luźno, głowa spuszczona, kilka luźnych kółeczek miednicą w jedną stronę i w drugą. I powolutku się podniesiemy. Usiądźmy jeszcze na chwileczkę na zakończenie tej króciutkiej praktyki. W jakimkolwiek siadzie możecie nawet na krześle usiąść. Jedna dłoń pójdzie na brzuszek, druga na swoje serduszko. Zamknijcie oczy. Poczujcie, jak prawa i lewa dłoń się delikatnie poruszają. Spokojny wdech nosem, długi, uwalniający wydech ustami. Poczujcie, jak wy oddychacie, jak wasz oddech płynie do waszego dziecka.
Poczujcie, jak wy karmicie się dobrą, spokojną energią z każdym wdechem. Ta energia płynie do waszego dziecka. A z wydechem rozluźniacie całe ciało, bo uwalniacie wszystko to, co w tej chwili wam nie sprzyja. I prawa dłoń, czy ta dłoń z brzuszka pójdzie na dłoń, która jest na serduszku. I w myślach podziękujcie sobie za to, że znalazłyście czas, ochotę, chęci na to, żeby poszukać czegoś, co Wam pomoże się dobrze czuć w ciąży. Więc podziękujcie sobie w myślach, może być na głos, za to, że zrobiłyście coś dobrego dla siebie. Opuśćmy dłonie na kolana i otwórzmy oczy. Mam nadzieję, że to była dosyć przyjemna, ciekawa praktyka dla Ciebie. Daj znać w komentarzu, jak się czujesz po tej praktyce, jak Ci się ćwiczyło. Pozdrawiam Cię cieplutko i do zobaczenia ponownie na macie.